Witam Was bardzo serdecznie z tej strony TheUpsPL i dzisiaj jest ze mną Lolz.
O, 2002.
I to jest pierwszy odcinek z naszej serii Kwadratowej Masakry, tylko że nie na serwerze oczywiście SKKF, ani nic. Dobra, nic, sorry. Dobra. Ej, powiedz mi, bo widziałeś jakąś, mówiłeś, że jakaś piramida jest, czy jakiś wieżowiec.
No co, zbieram drewno.
Nie wiem, o co ci chodziło.
O, ile drewna.
Chodź, pokażę.
O, jeden stack już mam od razu. Za jednym zamachem.
Przepraszamy was, ale mamy TimberrModa.
No, będzie szybciej zbierać rzeczy, no bo nie cheatujemy, tylko to jest mod, więc to nie jest cheat żaden. Nie myślę się, że my cheatujemy, że jesteśmy tam. No, gramy bez cheatów.
Ale to chodziło tylko...
No, oprócz tym TimberrMod. Chciałem siekiera, żal.
Wzięliśmy sobie...
Siekiera mi się skończyła.
No możliwe. O kurde, co to miał być? O, jakieś temki, ale wywalę je. Niepotrzebne mi akurat.
Okej, tam sadzonek.
Fajnie jakieś rzeczy były, ale dobra, nie będę ich brał.
Dobra, pozbieram teraz sadzonek i trochę.
Dobrze, jesteśmy między dżunglą a zimą, dobrze. Możemy dużo bardzo fajnego koloru odcieni drewna zbierać, więc
I będziemy przyjmować ludzi, maksimum 5 ludzi na serwerze mogą być, więc 5 ludzi tylko przyjmiemy.
5 ludzi, chyba 100.
A no 100, myślałem, bo kiedyś było 5.
Kiedyś było.
Muszę game moda, bo nie wiem dlaczego jak mi się zniknęła siekiera. Więc będę musiał game moda włączyć, sorry. No bo mi zniknęła siekiera, nie wiem dlaczego, bez jakiego powodu. Dobra, teraz to mogę zwalać.
Dobrze. O, fuck, bym dednął. O, się
O, drewienka. Okej, może tak zwykłe drewno jeszcze pozbieramy.
No można, tu jest trochę tego drewna, widzę. Ja trochę pozbieram sobie czarnego, bo ja bardzo lubię ten kolor.
Ja lubię kolor, no zwykłego drewna, spoko jest.
Ja czarnego. Dżunglowego tak sobie. Już wolę ten normalny niż dżunglowy, powiem ci.
No, to normalny lepszy trochę.
Ale w dżungli fajniej jest nawet. My
Okej, to później się będziemy tepować.
gramy na Kit Start. Oczywiście tam dostajesz takie itemki, te co są teraz u mnie pokazane. Sikierka. No i łopata, kilof i mieczyk. Wcześniej był jeszcze inny, a teraz już nie ma. Ej, a jak ręką popsujesz drewno, to timber nie działa, wiesz? Tylko sikierką. O kurde, ale fajnie. Ej, może zrobimy domek ten, w dżungli, na drzewku, co?
Jesteś?
Co dziwne.
A co jest?
Nie, już nic. Dobra, zrobimy sobie craftinga. To gdzieś może się osiedlimy gdzieś zima, między zimą i ten.
Ej, ja mam pomysł. Tutaj w skale. Zobacz. A nie, tutaj jest kopalnia. To jest kopalnia.
A może w skale taki pierwszy domek taki, tylko taki na start.
Nie, nie będziemy w ogóle robić tak w skale domku. Tylko, o, mam węgiel.
Co?
Nie będziemy w ogóle w skale domku robić, tylko na drzewie. Na drzewie zrobimy sobie.
No na drzewie. I później jak ktoś by chciał na serwer, to musi wygrać konkurs.
Z czego?
No konkurs jak będziemy im dawać.
Po co?
Ten
Po co ci?
to, może mapkę escape, pan zrobi jakąś fajną mapkę escape. Co?
Po co ci to? Ej, no dobra, nie będziesz palił głupot, zanudzał.
No nie wiem.
Dobra, no to zbudujmy dom na tym drzewku, tylko nie bierz teraz już, please, tego, jakichś tych takich większych, o, akurat tego drzewka mi nie ścinaj, bo tutaj będzie domek. Na drzewku.
Dobra, spoko.
Chodź, idziemy. Iść. No w dół, nie da się iść.
Jak ja kocham ten TimberrMod. Ludzie, polecam wam bardzo TimberrMod, bo jest epicki po prostu. Epicki. Jest taki fajny, że spróbujcie go na serio, polecam, polecam. Dobra, to może ja się tepuję do ciebie, ja mam sporo drewna.
No to ja już jestem na drzewku, nie?
Spoko. Okej.
No wtepłeś się i mnie zlagowało.
Sorry.
No ja pierdzielę i teraz wejść się nie da. W ogóle. No i teraz musisz tam wejść. No to co ja mam teraz zrobić? No WTF. Ja to drewno zniszczyć.
Okej. Jak będzie 100 ludzi, to będziemy musieli mieć chyba serwer, wiesz. Dobra.
A po co ci serwer mieć?
Sobie
Dobra, nie żaluj, nie wal głupot, bo mnie już wkurzasz.
Tak, ta masakra będzie. Dobra, to tylko skasuję nam. O. Gdzie są te schody? O, są tutaj.
To zrób takie schody na dół, nie?
No, zrobię tutaj schody właśnie. Zaczynam, może zrobię nam. Jak się schodzi na dół, to będą tutaj takie schodki.
No i tutaj już zaczniemy budować zresztą, nie? Ja dużo drewna nie mam, więc wiesz. Trochę tam jest, ale nie tak za dużo. Zresztą jak mamy timbera, to można tak dużo drewna sobie zrobić, że what the fuck.
Kurde.
Dobra. Dobra. Wiesz co, ja mam 7 węgla, tak się zebrałem.
A ja mam tylko 3.
A ja wezmę sobie raz, dwa, trzy. I wezmę sobie raz, dwa i sobie zrobię siekierkę. Przyda jeszcze. To zaraz kończymy pierwszy odcinek Kwadratowej Masakry, nie?
No, taki szybki, taki, to informacji tylko.
O, PS, gramy na trybie hard. O, muszę sobie nawet zmienić na hard, bo trudny, dobra.
A właśnie, ten to ma Hamachi, to podamy ID sieci w opisie.
Mamy hard. Gramy na hardzie. Bo w końcu jak ma być kwadratowa masakra, to nie będziemy grali na innych, nie?
No, jakieś te gówno pousuwać.
Weź sobie zmień na hard. A ty już masz.
No.
Dobra.
Co?
No to zaraz koniec, nie?
No, będzie koniec.
A jeszcze chwileczkę możemy porobić. Jeszcze spróbujmy to potem powiększyć ten teren i możemy zresztą już kończyć, nie?
No, to już kończmy.
No to witam. To siemanko, nie? Siema.